To ja wam przedstawiam wokalistkę, która jako pierwsza Polka wystąpiła w słynnej telewizji M T V. Znalazła się tam na teledysku. Nazywa się Majka Jeżowska. Jest gościem programu Cała Muzyka. Chciałem wrócić do tego wątku, bo to jest naprawdę niesamowite. To był chyba rok osiemdziesiąty czwarty, prawda?
Tak.
Zdes- Aha, aha.
Narodziny M T V w ogóle, taki początek muzyki, e, muzycznej telewizji na świecie.
Mhm. Zespół nazywał się Hit and Serve.
Tak.
Tam wtedy pani śpiewała i to był zespół pani ówczesnego męża Toma Logana, tak? Ja dobrze pamiętam.
Tak. A właściwie to był zespół, wie pan, stworzony na potrzeby tego jednego klipu. <laughs> Myśmy nie, my nie występowaliśmy pod tą nazwą potem już nigdy.
Mhm.
To po prostu był taki pomysł przyjaciela Toma, y, zaraz sobie przypomnę, jak się nazywał, Rick Pukis.
Mhm.
Y, on miał korzenie litewskie. Y, no i, i, i miał ambicje robienia teledysków, filmów, filmy i tak dalej. Y, no i wymyślił sobie, e, taki pastisz na fast foody, Rats on the Budget. Ze szczurów były robione hamburgery, wkładane z, z tymi, z łapkami i z ogonkami między bułę i sałatę.
Mhm.
Oczywiście to były sztuczne hamburgery. E, natomiast mm, myśmy się świetnie bawili na planie tego teledysku, bo był konkurs. M T V zrobiła konkurs dla amatorskich zespołów. O, tak zwany Basement Tape, e, Contest.
Mhm. Mhm.
No i, mm, no i ja byłam tam w tym teledysku. Zresztą można sobie to zobaczyć na YouTubie.
Jasne, jasne, oglądałem.
Rats on the Budget. Y, I, i, i są tam też prawdziwe szczurki, ale takie laboratoryjne, nie takie śmietnikowe.
Mhm.
E, no jest mnóstwo opowieści na ten temat. No w każdym razie, e, wysłaliśmy ten teledysk do, do, do konkursu. Doszedł do finału. W jury tego finału siedział znakomity Nile Rodgers, to jest gitarzysta i producent grupy Chic, ale przecież i z Daft Punkiem robił, e, niedawne produkcje.
Mhm. Tak, tak, tak. Legenda przecież.
No generalnie bardzo rozpoznawalna gitara, taka, taka mm, funkowa, funkowa, bardzo, bardzo, y, rytmiczna, y, i, i jego dźwięk, y, każdy może rozpoznać w każdej.
Tak.
I on siedział w jury i powiedział, że Rats on the Budget i solistka Meczka Dżezałska
<laughs> Majka Jeżowska, przetłumaczmy, tak.
wy, tak, wygrywają. <laughs>
<laughs>
Także Meczka Jazzowska, e, czasami sobie tak znajomi do mnie mówią, Meczka, Meczka Jazzowska. E, no ale ten teledysk po-, pojechał też do Nowego Jorku, pojechał do Japonii, e, był w B B C wyświetlany gdzieś tam.
Świetne. On był bardzo doceniony, prawda?
Oczywiście, to, to oczywiście jest, e, fajna przygoda, z której nic nie wyniknęło, tyle tylko to, że była Meczka Jazzowska i, e, i wydawało mi się, że jak przywiozę ten teledysk do Polski, to wszyscy powiedzą wow, a tu było, e, oczywiście mówię o polskiej telewizji, jedynej i słusznej, e, która powiedziała wtedy, a pani się nie wstydzi tego, co pani zrobiła?
Mhm. Aha.
A ja mówię, a przepraszam, ale co ja zrobiłam?
No właśnie.
No pokazuje pani że ludziom, żeby jeść szczury, a u nas są kartki na mięso.
Yes.
To nie jest fajne wcale.
Święte oburzenie, tak?
No.
No, święte, w dużym cudzysłowie, za komuny.
No i w związku z czym nikt nie chciał tego puścić. No, znaczy nie było, wiesz, nie było wtedy takich kanałów, że, że możesz sobie wrzucić na YouTube'a czy pokazać światu.
Mhm. No jasne, no jasne.
No nie, no była tylko telewizja i, i, i był Teleexpress i Teleexpress pokazał.